W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pomódlmy się wspólnie za całe nasze dzieło salezjańskie w Toruniu, za wszystkich uczniów, nauczycieli, wychowawców, za księdza dyrektora, panie dyrektorki, za panią Jadzie, za moich współbraci salezjanów, wszystkich pracowników szkoły, abyśmy w tym trudnym czasie potrafili się jednoczyć na modlitwie, jednoczyć w naszych sumieniach, w naszych sercach z tymi wszystkimi, którzy przeżywają tak mocno to, co się obecnie dzieje na świecie. Módlmy się o ustanie epidemii koronawirusa, módlmy się o siłę, wiarę, nadzieję, miłość dla nas wszystkich. Polecajmy to wszystko dobremu Bogu przez ręce naszej Matki, Wspomożycielki. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 26 marca. Dzień, ktoś by powiedział, jak każdy inny, ale tego dnia w 1211 roku Alfons II Gruby został królem Portugalii. We Francji w 1791 roku przyjęto pierwszą definicję jednostki długości, mianowicie metra. W 1827 roku tego dnia zmarł Ludwig van Beethoven. Tego dnia, 26 marca, w Bangladeszu obchodzi się Święto Niepodległości. Ale ja bym chciał wam powiedzieć o czymś innym. Ten dzień to jest kolejny dzień Wielkiego Postu, czasu refleksji, zadumy, czasu, w którym pochylamy się nad naszym życiem, aby jak najpiękniej przygotować nasze serca na spotkanie ze Zmartwychwstałym. Opowiem wam pewną bajkę. Pewien bardzo bogaty mężczyzna miał wielu dłużników. Będąc już bardzo stary, poprosił pewnego dnia wszystkich do siebie i powiedział: jeśli nie możecie mi oddać pieniędzy, które mi jesteście winni, a przysięgniecie mi uroczyście, że oddacie mi je w jakiś sposób w przyszłym życiu, spalę jeszcze dzisiaj wszystkie wasze zobowiązania, które podpisaliście. Przychodzi pierwszy dłużnik i on mówi, że w przyszłym życiu chciałby być jego koniem. Będzie dzięki temu mógł wozić go, nosić go na swoim grzbiecie i w ten sposób swój cały dług odda. Jego dług z całej tej gromady był najmniejszy.
Ten starzec zgodził się, okej, i spalił wszystkie jego zobowiązania. Przychodzi drugi dłużnik, który był winien większą ilość pieniędzy i powiedział, że zostanie w przyszłym życiu jego wołem. Będzie orał pole, będzie ciągnął pług, będzie różne prace ciężkie, najcięższe wykonywał i w ten sposób spłaci swój dług. Ów starzec zgodził się, powiedział, że przyjmuje jego zobowiązanie, jego przysięgę i wszystkie jego zobowiązania spalił. Przychodzi trzeci, który był winien największą sumę, miał największy dług i mówi, że w przyszłym życiu chciałby zostać jego ojcem. Starzec bardzo rozgniewał się. Już wyciągał kij, już chciał, że tak powiem, wygarbować żebra temu dłużnikowi, ale mówi: zanim zaczniesz mnie bić, pozwól, że ci to wyjaśnię. Mój dług jest tak wielki, że nie zdołam ci go oddać, stając się jedynie twoim koniem lub wołem. Dopiero kiedy będę twoim ojcem, będę mógł dla ciebie pracować przez wszystkie dni i noce. Będę cię ochraniał, kiedy będziesz niemowlęciem. Będę czuwał nad tobą, gdy już będziesz dorosły. Będę cię żywił, dbał o twoje zdrowie, o twoje bezpieczeństwo, o edukację, o twój rozwój. Będę się dla ciebie poświęcał w każdej sprawie. Będę ryzykował swoje życie po to, by niczego tobie nie zabrakło. A w dniu mojej śmierci zostawię ci całe moje bogactwo, które zdołam zgromadzić. Czy to nie będzie dla ciebie więcej niż być koniem albo wołem? I tutaj możemy to opowiadanie odnieść do naszego Ojca w niebie, który wszystko dla nas poświęca, abyśmy byli bezpieczni, abyśmy zachowali życie, życie wieczne. Możemy też wspomnieć o naszych rodzicach, jak bardzo oni dla nas się poświęcają, a my jakże często tego nie doceniamy. Niech ta refleksja posłuży nam do tego, abyśmy z miłością traktowali tych, którzy nas wychowują, którzy się o nas troszczą, którzy oddają dla nas swoje życie, a także abyśmy docenili tych, którzy w tym trudnym, epidemicznym czasie poświęcają swoje życie, abyśmy my mogli być zdrowi, żeby epidemia się nie rozprzestrzeniała. Dbajcie o zdrowie, życzę Wam dobrego dnia i udzielam Bożego błogosławieństwa. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszelkiego dobra, pozdrawiam serdecznie.